Dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogmasie. Ja już sobie szykuję tutaj, tak jak wczoraj, rzeczy, błonnik do picia oraz probiotyk i kompleks witamin. Dzisiaj postanowiłam na inną fryzurę, taką luźną. Też ubrałam się dosyć luźno, bo mam też dresy na sobie, których y, nie widać, ale mam. <laughs> Więc dzisiaj tak typowo domowo. No i tak, lecimy z tym dniem. Wieczorem mam spotkanie wprowadzające do katalogu, więc jestem bardzo ciekawa, jak, jak to spotkanie będzie wyglądać. I mam nadzieję, że ten dzień będzie fajny, mimo że w większości spędzony w domu, bo dzisiaj nie mam nic zaplanowanego. Więc taki odpoczynek. W ogóle czuję, że mnie coś tutaj pobolewa tak trochę gardło. Nie mam pojęcia od czego. Powoli tak szwankuje mi głos. Więc mam nadzieję, że, że nie stracę go i że po prostu nic tutaj mi się nie robi, bo będzie lipa, więc trzymajcie kciuki. Lecę robić sobie właśnie błonnik. Biorę te tabletki. Jeszcze jutro muszę wstać bardzo wcześnie rano, ponieważ na dziewiątą czterdzieści pięć mamy być już przy szpitalu, gotowi i zwarci, żeby rozdawać paczki. Więc jestem bardzo ciekawa właśnie, kogo nam dadzą z zawodników do pomocy i jak to w tym roku będzie wyglądać. Mam nadzieję, że uda mi się Wam pokazać jakieś urywki z tego spotkania. Też tak jakby pokazać, jak to tak naprawdę wygląda w wolontariacie, co my tak naprawdę robimy. No i tak, mam nadzieję, że Wam też się takie wstawki podobają, że pokazuję Wam też kulisy tego, tego wolontariatu. Nie mogę się też doczekać sezonu, bo już terminarz będzie ogłaszany na P G Ekstraligę siedemnastego grudnia, a na Metalkas osiemnastego grudnia, więc jestem bardzo ciekawa, jaki będzie nasz pierwszy mecz, z kim zaczniemy i czy to będzie domowy mecz, czy wyjazdowy. I zacznę sobie też tak patrzeć wstępnie, gdzie by mogło mi pasować. Oczywiście, wiecie, wstępny plan może z-, każdy zrobić, ale tutaj będzie wszystko zależało od tego, czy ja znajdę pracę, czy ja będę miała finanse na to wszystko. Mm, no i tak, więc mam nadzieję, że, że będę miała, że wszystko mi się ułoży, że nowy rok zacznę po prostu z czystą, nową kartą.
I wszystko pójdzie po mojej myśli. Odnośnie ozdabiania mojego pokoju w choinkę i w te lampki świąteczne na oknie, co mam, to sprawdzałam ostatnio z moim tatą właśnie, czy mamy jakieś baterie w domu, które działają. Okazuje się, że nie mamy, więc trzeba będzie po prostu kupić, bo te baterie, które miałam już włożone jakiś czas temu do tych lampek wszystkich, no po prostu nie działają. Już się zużyły, więc będę musiała po prostu kupić jakieś nowe baterie i dopiero wtedy będę przyozdabiać ten pokój, więc mam nadzieję, że mi to wybaczycie, bo u mnie zazwyczaj jak dekorowałam sobie pokój na święta, to był to pierwszego grudnia, no ale z racji tego, że totalnie w pierwszy dzień o tym zapomniałam i sobie przypomniałam właśnie, że nie wiem, czy mam baterie dobre, no to właśnie z takim opóźnieniem będzie dekorowanie pokoju, nie? Ale będzie. Tylko z opóźnieniem.
Dzisiaj mamy dzień czwarty. Czwarte okienko mamy tu. Więc zobaczymy, co się kryje w środku. Mm, mm, mm. O, mamy skarpetkę. Taką świąteczną. Oraz taką postać, halo ostrość. Oraz taką postać mamy.
Cieszę się, że spędzam dzisiaj dzień w domu. Mam taki odpoczynek. Też nie czuję się jakoś najlepiej. Coś tak, kurczę, od samego rana jakoś tak... Jakoś energii nie mam, w sensie tak jakoś dziwnie się czuję. Stwierdziłam, że sobie po prostu chwilę odpocznę i przy okazji włączę sobie film, który ostatnio na Akademii Lidera dziewczyny nam polecały, aby obejrzeć. Jest to film Sekret. Opisany jako film poradnikowy, wykorzystuje format dokumentalny do przedstawienia koncepcji zatytułowanej Prawo przyciągania. Jak opisano w filmie, hipoteza prawa przyciągania zakłada, że uczucia i myśli mogą przyciągać zdarzenia, emocje i doświadczenia od działania kosmosu po interakcje między jednostkami w ich sprawach fizycznych, emocjonalnych i zawodowych. Film sugeruje również, że osoby sprawujące władzę mają silną tendencję do ukrywania tej centralnej zasady przed opinią publiczną. I bardzo zaciekawił mnie ten film, dlatego sobie go puszczę. Zwłaszcza, że po tym szkoleniu zrozumiałam, że po prostu muszę wziąć się w garść. Po pierwsze, bardzo, od bardzo długiego czasu mam taki jakby taką blokadę przed działaniem dalej, przed po prostu dążeniem do celu swojego i po prostu czuję się troszeczkę taka pogubiona, co ja chcę robić, gdzie chcę iść i jak, jak ma wyglądać moje życie. Dlatego czuję, że ten film po prostu mi też po części pomoże zrozumieć to wszystko i da takiego kopa do działania. Jeżeli będzie bardzo fajny, to załączę Wam link w opisie do niego, żebyście również sobie mogli go obejrzeć. Wiem, jak ważny jest rozwój osobisty, wiem, jak jest ważne zmienianie swojego toku myślenia na ten pozytywny tok myślenia tak naprawdę.
Dlatego po prostu ten czas w domu nie wykorzystuję na scrollowanie TikToka czy bezsensowne siedzenie i nie robienie niczego tak naprawdę. Tylko właśnie krok po kroku próbuję odbudować to swoje działanie i polepszać po prostu swój rozwój i swój tok myślenia z każdym dniem. Dlatego to jest mój pierwszy krok, żeby właśnie obejrzeć ten film. Jestem już po obejrzeniu tego filmu i powiem Wam, że dał mi bardzo dużo do myślenia. Zmienił troszeczkę moją perspektywę na to, jak postrzegałam niektóre rzeczy. Dla niektórych mogą wydawać się one banalne, że Wy już to wiecie i tak dalej. Ale wiedzieć to jest coś innego niż wdrażać to i praktykować, żeby z każdym dniem stać się coraz lepszym. To my jesteśmy autorami swojego życia. Nie okoliczności, nie inni, nie przypadki, tylko my, nasze decyzje i nasze nastawienie. To przede wszystkim nasze nastawienie. Ponieważ nasz umysł jest narzędziem, które nas albo hamuje, albo wznosi na wyższy poziom. I to tak naprawdę zależy od nas. Bo kiedy zaczynamy świadomie kierować nim, zamiast działać, że zamiast działać na takim autopilocie, że a, niech będzie co będzie, to wszystko stanie się lżejsze po prostu. Tak naprawdę wizualizacja i przyciąganie to nie jest żadna magia. To jest kierowanie naszej energii i naszej uwagi. Jeżeli wiesz, czego dokładnie chcesz i zaczynasz to czuć, nie tylko chcieć, to jest, tutaj jest to istotna kwestia, to nasze działania w tą stronę zaczynają iść naturalnie. Nie na siłę. Więc bardzo, bardzo Was zachęcam do obejrzenia tego filmu. Ja go Wam podlinkuję na dole. Mam nadzieję, że wyciągniecie takie same wnioski jak ja i naprawdę dał mi takiego kopa do działania, że faktycznie po prostu to ma sens, jak postrzegamy nasze życie, jak postrzegamy nasze emocje i przede wszystkim jak sterujemy naszym umysłem, bo tak naprawdę on jest naszym głównym narzędziem do tego, aby zmieniać się na lepsze i kierować nasze myślenie, nasze, naszą energię, nasze uczucia, wszystko, żeby kierować na pozytywną ścieżkę. Bo tak naprawdę życie mamy jedno i to my jesteśmy za nie odpowiedzialni. A jakie przeżyjemy, jak ono będzie wyglądać, to tylko zależy od nas samych. Więc bardzo, bardzo Wam go polecam obejrzeć. Tak się wciągnęłam w ten film, że zapomniałam w ogóle, która jest godzina i dopiero jem obiad o godzinie osiemnastej. <laughs> Ale nieważne.
Stanowisko do spotkania już mam gotowe, ogarnięte, więc teraz tylko czekam, aż się rozpocznie. Zaczynamy już wprowadzenie, więc odezwę się po szkoleniu.
Wypełniłam ankietę, gdzie można było wygrać jeden prezent, więc teraz czekam, czy mi się uda, czy wygrać, czy nie, ale jestem bardzo ciekawa. Wprowadzenie do katalogu już skończyłyśmy, ale jeszcze przede mną spotkanie ze strategii, więc odzywam się w wolnej chwili, dopóki jeszcze nie dostałam linka, żeby dołączyć do spotkania. Niestety nie udało mi się w konkursie wygrać, bo wygrywały trzy osoby i mieliśmy po prostu koło do losowania, a było tyle, multum ludzi było, ale gratulacje dla osób, które wygrały. Ale mega się cieszę, że w naszym zespole takie konkursy organizują. To jest tak fajne, tak przekochane, że dziewczyny doceniają nas i robią dla nas po prostu takie niespodzianki. Ja już, kochani, uciekam, mimo że ten vlog nie był aż tak długi jak poprzednie, ale ja Wam to nadrobię, ponieważ dzisiaj, no mówię, cały dzień spędziłam w domu, więc lecę spać, bo muszę rano wstać. I dziękuję Wam bardzo za oglądanie, dziękuję każdemu, kto lajkuje, komentuje oraz subskrybuje i do zobaczenia w kolejnym vlogmasie.